Wróżka, która wróży sobie sama, musi być bardzo zdyscyplinowana i maksymalnie obiektywna, czyli pewnie taka nie istnieje. Trudno jest samemu sobie rozkładać karty Tarota, karty anielskie czy runy, bo czyta się je stronniczo. Każdy będzie próbował znaleźć w nich to, co dla niego najlepsze. Niemniej karty wiele razy pokazywały mi prawdę, w którą na początku nie chciałam wierzyć. Pytacie, czy trudno jest kłaść karty samej sobie? Najtrudniej. Wyczytam w kartach to, czego oczekuję, zobaczę to, co najlepsze, najwspanialsze. Jeśli tylko pojawia się sygnał, że coś nie gra, zaczynam się zastanawiać, czy aby czegoś źle nie odczytałam. Od razu staję się podejrzliwa. Ot, taka jest ludzka natura. Stąd wróżki raczej nie wróżą sobie same. Podobnie jak dentyści z reguły chodzą do innych dentystów. Choć zdarza się i tak, że karty powiedzą mi, co mnie czeka, a ja w to kompletnie nie wierzę, bo wróżba wydaje mi się kompletnie zwariowana. Oto moja opowieść. Wiele lat temu, gdy pracowałam intensywnie z kartami Tarota, coś mnie podkusiło, żeby zapytać kart, co mnie czeka w ciągu najbliższych dwóch lat. Był to czas moich przeróżnych problemów, więc niemal odruchowo poszukałam pomocy w kartach. W układzie pojawiły się przeróżne karty, ale najbardziej zafrapowała mnie karta Świat, która w otoczeniu innych kart powiedziała: wyjedziesz za granicę do pracy. Poznasz tam mężczyznę swojego życia i partnera. Będzie to człowiek o tym samym kolorze skóry, ale innej mentalności. I on będzie nagrodą za twoje życie. Kiedy karty się przede mną otworzyły i pozwoliły to wszystko przeczytać, zamknęły się i nie miały już dla mnie żadnego przesłania. Stwierdziłam wtedy, że wróżba jest przedziwna, że odczytałam karty jak mi wygodniej. Minęło trochę czasu. Nagle zupełnie niespodziewanie wyjechałam za granicę, gdzie spędziłam kilka lat pracując. I tam właśnie spotkałam swojego przyszłego męża. Jesteśmy z sobą wiele lat, a w chwilach, gdy czasem mąż mnie denerwuje, szybko przypominam sobie tamten rozkład kart i mówię do niego: jesteś dla mnie nagrodą za moje życie, a ja jestem nagrodą dla ciebie. I już po kwasach.
Okazuje się, że czasem wróżka jest w stanie wywróżyć sobie samej prawdę. Choć wychodząc z założenia, że wróżyć sobie nie należy, bo czyta się w kartach stronniczo, szukając tego, co najlepsze, a nie faktycznych, prawdziwych odpowiedzi na pytania. Pamiętam, że kiedyś tak bardzo chciałam, żeby firma moich dzieci dobrze się rozwijała, rozkwitła i przynosiła doskonałe dochody. Pytając kart, kiedy dzieci doczekają się pełnego rozkwitu firmy, zobaczyłam w nich odpowiedź za około trzy i pół roku. Wtedy czułam, że to niesprawiedliwe, że muszą tak długo jeszcze czekać. A tu się okazało, że karty miały rację, ale poczekać było warto. Jedno wiem. Następnym razem, kiedy moim bliskim czy mnie samej yy, będzie dotyczył jakiś dylemat, zadam pytania po prostu innej wróżce. A wam słuchającym i czytającym życzę, aby wszystkie wróżby były najpiękniejsze, najprostsze i zawsze kończyły się dla was i waszych bliskich szczęśliwie. Wasza wróżka Elżbieta Ellis.